W sobotę 16 września zorganizowano w Laskach Święto Chleba. Impreza miała charakter ludowej wiejskiej zabawy. Jej uczestnicy mogli przejechać się wozem konnym, posłuchać koncertu Kapeli Bialskiej, wziąć udział w warsztatach tańców tradycyjnych, a także spróbować lokalnych przysmaków. Ważny punkt programu stanowiła również inscenizacja z obrzędem dzielenia chlebem.
Ta ziemia nasz majątek, w niej pracować trzeba. I ty też pracuj z nami, by nie brakło chleba. Oj, rośnie w polu żytko, mąkę z niego mamy. Chleb w piecu upieczemy, biedy nie zaznamy. Oj da, oj da, oj da, da, na, da, na. Oj da, oj da, oj da, da, na, da, na.
Bardzo, bardzo dawno temu zboże było ścinane sierpem.
No i zaczynamy tutaj.
Kuba, sierp to jest coś takiego półksiężycowatego. Kuba nam ścinał.
Gdzie jest nasz Kuba, który tutaj pokaże, jak ścinać sierpem?
A tuż, tuż przed końcem XIX wieku z kolei sierp został wyparty przez kosę. I tu też mamy kosiarza z XIX wieku.
No to panie Tadziu, proszę czynić swą powinność.
A za takim kosiarzem zawsze pracowała podbieraczka. I dziesiątki, jeszcze jakoś się to nazywało i no zapomniałam.
O, musi być ładnie do góry.
Tak, pod pewnym kątem. Dobra, dobra, bo nam nie wyschnie.
No.
<laughs>
I potem były zabawy! Chłopcy łapali dziewczyny i tak, wiecie, niektóry sztyk się rozwalił przez to.
No, na szczęście ten jest wyjątkowo odporny.
Ten jest wyjątkowo odporny, tak. Jak już było zestawione, to jeszcze był posiłek.
No zobaczcie, to całkiem dobry posiłek z tego. Pełnowartościowy i węglowodany, i białko tutaj. Kawa to domyślam się, panie Tadziu, że nie mówimy o tutaj takiej z kofeiną, tylko
Nie, to taka zbożowa.
taka zbożówka, prawda? Najlepszy napój gaszący pragnienie. Czasami zapominamy o tym, a warto do tego wracać, bo naprawdę jest smaczny.
Plon niesiemy, plon gospodarza dom. Żeby dobrze plonowało, po 100 torcy plon niesiemy, plon gospodarza dom.
No tak, gospodarze, czyńcie swoją powinność. Dzielcie tym dobrodziejstwem, tak aby nikomu tego chleba nie zabrakło. My może co? Dziękuję.
Czemu miła, że mu trudno bez niej pożyć, prosi, by mu pozwoliła choć raz jeden sobie włożyć. Ale co,
Ale co wy o tym nie wiecie? Ale co, ale co wy o tym nie wiecie? Włożyć na włos kwiatek świeży, a pasterka bardzo miła i miłemu chętnie wierzy i wszystko przed nim odkrywa. Ale co, ale co wy o tym nie wiecie? Ale co, ale co wy o tym nie wiecie?
Nocka szumiała, nocka wołała,
Ciepła nocka go z domu wygnała.
Otwórz, dziewczę, drzwi, matka, ojciec śpi. Ojciec, matka śpi, otwórz, dziewczę mi.
Cyk, cyk, skrzypią drzwi, Jasiu, nie otworzę ci. Cyk, cyk, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły. Cyk, cyk, szczekną psy, będą plotki w całej wsi. Jasiu, nie zwlekaj, ojciec idzie, uciekaj. Ale były, były snopki, dużo nas, dużo nas i ty, Krysia, idź od nas, dużo nas, dużo nas i ty, Krysia, idź od nas. No patrzcie. No dobra. Bawiliśmy się w konopki, ale były, były snopki. Dużo nas, dużo nas i ty, Krysia, chodź do nas, mało nas, dużo nas i ty, Hania, idź od nas. Nie mogę się zdecydować, czy dużo nas, czy mało, no. No dobra.
Zawiązała ten świat, jam ci świata nie wiązała, zawiązał ci ją ksiądz. Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć.
Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć. Murarczyku, zamuruj mi moje czarne oczy, żeby więcej nie patrzały we dnie ani w nocy. Żeby więcej nie patrzały we dnie ani w nocy.
Wszyscy chłopcy wiedzą, która panna daje.
Wszyscy chłopcy wiedzą, która panna daje.
A bo jej prawa nóżka od lewej odstaje.
Ciekawe, a bo jej prawa nóżka od lewej odstaje.
Dziadek spał na łóżku, babka na kanapce.
Dziadek spał na łóżku, babka na kanapce.
A co on się obrócił, znalazł się na babce.
A co on się obrócił, znalazł się na babce. I dziękujemy Państwu serdecznie.